Dzień dobry, witam Państwa na konferencji przed meczem czwartej kolejki Betclic drugiej ligi, w której to rezerwy Łódzkiego Klubu Sportowego zmierzą się z Chojniczanką Chojnice. To spotkanie rozpocznie się na Stadionie Króla o godzinie 19:35 w najbliższą niedzielę. A z nami jest trener ŁKS-u 2 Łódź, pan Konrad Gerega. Trenerze, ja mam na początek takie pytanie odnośnie tych dwóch meczów, które za nami, bo w tym tygodniu rezerwy rozegrały, w minionym tygodniu rezerwy rozegrały dwa mecze, a zatem mamy na koncie teraz zwycięstwo, remis, porażkę i zwycięstwo w Pucharze Polski. Czy biorąc pod uwagę możliwości tej drużyny i charakter drugiej ligi już tutaj konkretnie, takiego sezonu właśnie należy się spodziewać, takiego bardzo zmiennego wynikowo?
Dzień dobry, witam serdecznie. Na pewno oczekując od zespołu, oczekujemy regularności. Natomiast jeśli mówimy o tym, że jest zwycięstwo, porażka, remis, teraz znowu zwycięstwo w Pucharze Polski, no to brakuje nam takiej stabilizacji w punktowaniu, więc tu na pewno każdy z trenerów, który prowadzi zespół takiej regularności, by sobie życzył. Natomiast ta liga jest bardzo wyrównana. Myślę, że jest silniejsza niż w poprzednim sezonie, z racji, że jest wielu kandydatów do tego, którzy chcą awansować do pierwszej ligi. No i myślę, że ta punktacja regularna spowoduje, że złapiemy się do wyższej jakby połówki tej tabeli i taki jest cel. Natomiast jeśli będziemy punktować trochę nieregularnie, to na pewno <laughs> to miejsce w tabeli będzie dużą jednak jakby dużym znakiem zapytania i cele, które mamy przed sobą, to po prostu cały czas punktować regularnie.
Mhm. To jeszcze pytanie ode mnie o sytuację zdrowotną w drużynie. Czy wszyscy są sprawni i gotowi do gry?
Jesteśmy po Pucharze Polski środowym, są na pewno jakieś mikrourazy.
Na dzisiaj Marcel Wszołek ma jakiś ból w stawie jakby pod kolanem, więc tam musimy tu mocniej popracować, żeby go przygotować do spotkania, a reszta zawodników jest gotowa do meczu.
Dziękuję i Państwa poproszę teraz o zadawanie pytań.
Dzień dobry, Mateusz Denderski, Łódzki Sport. My zbytnio meczu w Stężycy nie widzieliśmy, bo nie był on transmitowany. Zakładam, że pan go nieco dogłębniej oglądał niż my. Jakie to było spotkanie? Bo sugerując się suchym wynikiem i przebiegiem tego spotkania, wydaje się, że mieliście problemy z Radunią.
No, mecze pucharowe są niespodzianką, tak? Pojechaliśmy na Radunię Stężyca, która dzisiaj gra w czwartej lidze. Mecz rozpoczął się dla nas w takim, myślę, scenariuszu pucharowym, czyli faworyt przegrywa od początku spotkania i musieliśmy sobie z tym poradzić, z tą sytuacją. Natomiast mecz zagraliśmy słaby. Natomiast jeśli chodzi o odrobienie wyniku i wyjście na prowadzenie 2-1, to trzeba to odbierać jako pozytyw. Natomiast oczekiwania moje, zawodników, myślę całego klubu względem tej drużyny są większe i z tym sobie musimy poradzić, bo zagraliśmy po prostu bardzo przeciętne spotkanie.
Skład widzieliśmy delikatnie, można powiedzieć, rezerwowy względem tego, co na co dzień dzieje się w lidze. Ktoś przekonał do tego, że warto mu dawać więcej szans?
Myślę, że tutaj trzeba całościowo ocenić zespół, który po prostu zagrał, no tak jak powiedziałem wcześniej, nie najlepsze spotkanie i myślę, że ciężko wyróżnić po takim spotkaniu, gdzie wiadomo, że jesteśmy faworytem i powinniśmy zdecydowanie lepiej ten mecz rozegrać. Natomiast my, tak jak mówię, no, biorąc pod uwagę motoryczność i intensywność tego spotkania, nagle się okazało, że biegaliśmy nawet więcej niż w Wieczystej. Więc po prostu nie tak sobie założyliśmy plan na to spotkanie. Niestety no to jest życie i trzeba reagować na bieżąco i jakby no sytuacja, która się w piątej minucie wydarzyła, też spowodowała, że młodzi piłkarze odczuwali stres meczowy, bo trochę bardziej niż normalnie i myślę, że tu z tym sobie niektórzy nie poradzili. Natomiast cel wynikowy jest osiągnięty, jesteśmy dalej w Pucharze Polski, teraz będzie losowanie, tyle. Myślę, że no tak jak powiedziałem, oczekujemy każdy z nas od siebie czegoś więcej.
Ta Wieczysta już padła. Z jednej strony można powiedzieć, że to swoista lekcja futbolu udzielona doświadczonym zawodnikom, tym dopiero wchodzącym do piłki nożnej, ale z drugiej strony chyba nie do końca patrząc na ligę jest to materiał dobry do analizy, no bo takich zespołów jak Wieczysta w tej lidze po prostu nie ma. Czy na bazie tego jednego spotkania można cokolwiek zmieniać w waszej grze, usprawniać, poprawiać?
No zdecydowanie, jeśli przegrywasz 4-0, no to To jest sporo rzeczy do poprawy. Biorąc pod uwagę zespoły, które i kadry, jak są skonstruowane w tej lidze w tym sezonie, to powiedziałbym, że wymagania będą takie same jak na Wieczystej, więc tak jak powiedziałem w kontekście do zawodników, że piłkarze z Wieczystej już wracają z góry, czyli meczów reprezentacji Polski i tak dalej, i są na tym samym poziomie co niektórzy piłkarze, którzy dopiero się wdrapują na pewne szczyty. No i nie było tego widać. Więc my na pewno tutaj trochę te pierwsze 20 minut na meczu z Wieczystą byliśmy zbyt bojaźliwi. No ale to jest piłka nożna, no i trzeba dbać o to, jakie masz swoje cele i jak je chcesz osiągać, w jaki sposób. Więc tutaj na pewno te pierwsze 20 minut pokazało, że jeszcze ten stres meczowy na tych młodych chłopaków działa i na pewno osoba Góralskiego, Pazdana w jakiś sposób może ich deprymowała. No ale tu nie ma tak, że ktoś się położy i odda pole piłkarzom ŁKS-u, wręcz odwrotnie.
To jeszcze śmiechem, żartem nieco dopytam o Chojniczankę, no bo zakładam, że zaczynanie meczu od 0-3 nie będzie łatwym zadaniem, no bo jak pokazał Michał Trąbka, dalej ta klątwa, że były piłkarz ŁKS-u strzela w meczu z ŁKS-em jest aktualna, a Chojniczanka trzech byłych ŁKS-iaków w składzie ma, chociażby Mateusza Bąkowicza, który jeszcze w poprzednim sezonie tutaj grał i ciekawi mnie, na ile ta drużyna się zmieniła, czy Mateusz Bąkowicz zagra przeciwko tym samym rezerwom ŁKS-u, w których jeszcze grał, czy to już zupełnie inny zespół?
Trzon zespołu został. No wiadomo, że ten trzon był tworzony w poprzednim sezonie przez Mateusza Bąkowicza i Oskara Koprowskiego, ale dołączył Max Rozwandowicz, ŁKS-iak, więc tutaj jakby ten trzon jest zachowany. Myślę, że to jest inny zespół. Przede wszystkim ze względu na to, że jest powiedzmy nowy trener, tak, no to mówimy o innym sposobie grania, natomiast no, cały czas to jest ŁKS. Natomiast jeśli chodzi o Chojniczankę, no to Mati Bąkowicz na razie jest powiedzmy rezerwowym. Przemek Sajdak też był ŁKS-iak, siedzi na razie no i wchodzi z ławki i tak samo Nowacki, tak, więc nie wiem, jakie trener Nowak zastosuje rotację w składzie po pucharze. Wygrali puchar w tygodniu z Puławami 3-2, więc trudno jest mi określić. Natomiast no, biorąc pod uwagę te rzeczy, które się wydarzyły, czyli mecz z Wieczystą, który dla nas był mocno nieudany, Puchar Polski na Stężycy, gdzie nasze oczekiwania względem tego, jak chcemy funkcjonować i grać, też są zdecydowanie większe, no to ta poprzeczka idzie w górę bardzo mocno, bo Chojniczanka ma świetną kadrę, ma swój pomysł na granie i my musimy tutaj u siebie postawić swoje warunki przede wszystkim. Tak do tego meczu musimy podejść.
Krzysztof Sęcki, Telewizja To ja. Nie lubię o takie rzeczy pytać, bo to jest, zwłaszcza w przypadku zespołu młodego, ale czy to, że gracie teraz po tym wymagającym mentalnie i trochę też fizycznie pewnie meczu w Stężycy, w tym takim odstępie, czy to się może odbić na niedzielnym spotkaniu? Czy właśnie ze względu na to, że Chojniczanka też grała puchar, też wygrała, to właściwie się wszystko wyrówna?
No i wrócę do tego, jak ostatnio pytaliście mnie o to, o godzinę rozgrywania meczów. No, jeśli Europa potrafi grać sobota, środa, sobota, to młody zespół potrafi też grać sobota, środa, sobota i my musimy być do tego przygotowani. Tu mamy dzień dłużej, bo gramy w niedzielę, więc nie ma to znaczenia. Musimy być gotowi. No.
Chojniczanka na razie w lidze 2 zwycięstwa, 1 porażka. Wszystko, co wygrywała, wygrywała u siebie. Czy to jest jakiś trop?
Na pewno jest to mocny zespół, ma bardzo wartościowych piłkarzy w ofensywie. No ale też mają swoje deficyty i ta porażka też na pewno bardzo mocno przez nas jest przeanalizowana, dlaczego, co i jak. Natomiast no, żeby wygrywać mecze, to my musimy uwypuklić nasze rzeczy ofensywne. A dzisiaj po prostu myślę, że to jest nasz duży mankament i powiem tak otwarcie, no bo w Stężycy mieliśmy bardzo dużo sytuacji, które powinny zakończyć się bramką, a do końca był wynik powiedzmy kontaktowy, więc tutaj wykorzystywanie swoich szans i korzystanie z dobrych momentów to jest klucz na to spotkanie.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie ma, to ja mam dwa pytania jeszcze od naszych kibiców z portalu X, bardziej takie dotyczące personaliów w drużynie, mam wrażenie. Czy rozważał trener włączenie do treningów z drugą drużyną Fabiana Olejniczaka z trzeciej drużyny?
Jeśli chodzi o przejścia i rotację zawodników, to wszystko jest tutaj skrupulatnie zaplanowane i wszystko ma swój czas. I dzisiaj Fabian musi funkcjonować dobrze w ŁKS-ie 3, żeby zasłużyć na przejście do ŁKS-u 2. Nie ma nic na wyrost, wszystko po prostu musimy dobrze zaplanować i nic nie przyspieszać. Myślę, że ten proces i to środowisko, które tutaj jest stworzone przez te trzy drużyny, jest świetnym, świetnym takim etapem dla każdego z tych młodych zawodników, żeby się rozwijać i wszystko tutaj musi być skrupulatnie zaplanowane, bo okres adaptacji przejściem to też jest trudna, trudna rzecz. Czasami dla zawodnika, gdzie przebywa dzisiaj w ŁKS-ie 3, za chwilę przechodzi do ŁKS-u 2, gdzie są inne trochę wymagania, jeśli chodzi o rywalizację w lidze, więc to wszystko musi mieć swój czas odpowiedni.
Też kolejne pytanie trochę nawiązuje do tej rotacji, ale w innym kierunku, bo jeden z naszych kibiców pyta, dlaczego młodzieżowcy z pierwszej drużyny nie grają w drugiej drużynie, skoro nie łapią minut w pierwszej drużynie. Tutaj akurat chodziło przede wszystkim o Młynarczyka czy Łabęckiego.
Na chwilę obecną tak się ułożyły też mecze, nie? Że po prostu my graliśmy często przed pierwszym zespołem i jakby nie do końca to było możliwe, bo ci piłkarze są tam brani pod uwagę w kontekście ustalania składu i czy kadry meczowej, więc nie do końca to było dzisiaj możliwe. Natomiast Janek Łabęcki zagrał w pierwszym meczu ze Skrą. Później to ten terminarz, którym posługuje się dzisiaj pierwsza liga, jest niestety trochę utrudniający do tego, żeby ci młodzi zawodnicy mogli do nas schodzić. Natomiast jeśli będzie to możliwe, to tak będzie, że będą u nas po prostu łapać minuty.
Bardzo dziękuję i tym pytaniem kończymy, a zatem powodzenia w niedzielę, trenerze.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.